Hej, hej, hej. W dzisiejszym odcinku odpowiem sobie na wasze pytania. Zaczniemy od pytania. Szczerze, interesuje mnie twoja opinia na temat projektu o Kartoflixie. Tej animacji. Pozdrawiam. Fiodor. Również pozdrawiam. Odnośnie tej animacji, z tego co wiem, Wojna planuje i tak, i tak napisać tam scenariusz, ale nie zamierza brać czynnego udziału. Ja niby miałem tam grać głosowo Omionka, ale nie wiem, czy do tego dojdzie. Następne pytanko. Która część Banbanów jest według ciebie najlepsza? Drogi kolego, takiej części nie ma, nie oszukujmy się. I drugie pytanko od tego użytkownika. Jakbyś miał opętać jakiegoś animatronika, to jakiego? Trudne pytanie, ale pewnie któregoś z Fryderyków. Tutaj jest seria pytań od Kuksiego. Gdzie i kiedy straciłeś dziewictwo? W pizzerii Freddy Fazbear Pizza z Toychiką. Ile myszek od PC rozjebałem? No będzie tak z <laughs> 6. Nie grajcie Valoranta, dzieci. Ta gra jest cholernie wkurwiająca. Jaka jest twoja ulubiona gra? Myślę, że FNAF Security Breach. Jaka jest moja wymarzona praca? Chciałbym pracować jako youtuber taki, tak wiesz, full time. Jakiej marki jest biały van, którym porywasz dzieci? Myślę, że to jest taki Ford, nie wiem. Często wymieniam auto. Jaka jest twoja ulubiona rasa kota? Kot brytyjski, one są bardzo ładne, ale też takie dachowce. Jaki jest twój ulubiony film? Avengers Endgame. Tutaj mamy pytanko od Reniko. Od kiedy interesujesz się? FNAF interesuje się od 2014 roku, czyli to będzie już 9 lat. A drugie pytanie od tego użytkownika. Czy interesujesz się SCP? Muszę się przyznać, że tak szczerze nie bardzo. Tutaj mamy serię pytań od mojego kociaczka. Kiedy face reveal, seksiaku? Kiedy shorty z gier? Uhuhu. Jeżeli chodzi o face reveal, planuję taki na 10 tysięcy subskrypcji. Kiedy shorty z shortów z gier? Shorty z shortów gier prawdopodobnie będą się pojawiać na kanale Furpur Gry. Jeżeli chodzi o takie horrory, horrorowe gierki, wiesz, takie typu FNAF, Poppy Playtime, to raczej będą tutaj na kanale głównym. Jak Ci się podoba banner, który zrobiłem? Będzie update kiedyś. Naprawdę mi się podoba. Styl Prexa jest naprawdę świetny i osoby, które uważają, że jest inaczej, to są jakieś pierdolnięte. Rush Team Fortress 2? Grałem kiedyś, ale za mało update'ów. Ile masz chromosomów? Na pewno więcej niż ty. Czemu chciałeś mnie porwać do piwnicy? No, <laughs> wiesz, ktoś mi musi montować filmy. O kurwa, już powiedziałem, no to masz odpowiedź. When Meetup? Tak jak już ustalaliśmy, ja, Monst i ty, wiosna. Seria pytań od Nefi 340. Ile remnantów wypijasz dziennie? A będzie tak zgrzewka remnantu. Czy jesteś anime kotkiem UW? Tak, jestem UW anime kotkiem. Miau.
Czy zamordowałeś piątkę dzieci? Nie, to nie ja. To był mój kolega. Pytanko od Tigerek 9550. Czy lubisz ranną zmianę u Fryderyka Faz Niedźwiedzia? Oczywiście. Pytanie od Bonistolas. Jak ty i kartofel? Konflikt został zażegnany. Wytłumaczyliśmy sobie prywatnie. To jest seria pytań od użytkownika Funny. Kto jest twoim idolem? Ty jesteś moim idolem największym. Czarny czy biały rasa? Myślę, że biały. Oka dupę? Nie. Jakie jest twoje marzenie? Aktualnie wbić 2000 subskrypcji. Seks z Tojczyką czy siłka ze mną? Wybieram siłkę z tobą. Ile to 2 razy 2 plus 2 razy 2? 8. Potwierdź z mlekiem czy z uranem? Z uranem. Kiedy koniec świata? Nie mam pojęcia. Sernik z rodzynkami czy bez? Myślę, że bez. Tojczyka czy Roxy? Tojczyka. Alicja ma 3 cukierki, a Adaś 3. Za ile traktor przyjedzie świnie? Za 5 minut.